No to możemy wymienić jako nieliczny minus tego kampera. No trzeba jednak uważać tym podwoziem, bo tutaj jest zlewnia szarej wody nisko. Zobaczycie, jak on sobie burczy, jak on skręca, jak się tu wszystko pracuje.
Kupujecie swojego kampera, pompujecie w niego kasę. Witamy Was serdecznie. Jak obiecaliśmy w filmiku 2 tygodnie temu, że zrobimy porównanie dwóch kamperów z różnych epok.
To właśnie chodziło nam o coś takiego, co stoi za nami i to coś, co stoi jeszcze za nim.
I jest to tamtego dalej starszego znacie, bo to jest nasz kamper. Tu Wam wrzucimy link do filmiku, w którym go prezentujemy.
Natomiast
Natomiast bardziej nam się rozchodzi o to cacko, które stoi za nami i jest to
Benio. <laughs>
Ford Benimar z 2020 roku.
Ford Benimar. Tak, 363 Sport z silnikiem 2.0, 130 koni. Bardzo dobrze się odpychający.
No i pewnie się zastanawiacie, skąd on się u nas wziął. Więc mówimy od razu, że to nie jest żadna reklama ani nic takiego, bo kamper pochodzi od naszych znajomych, którzy do tej pory podróżowali przyczepą i postanowili zainwestować w taki sprzęt.
Tak.
W związku z tym, że ten kamper, no to nie jest tania sprawa, to Renata z Bogdanem, nasi znajomi, oprócz tego, że chcą sami tym kamperkiem podróżować, to chcą go również wynajmować.
W momencie, gdy on będzie im, że tak powiem, niepotrzebny, to chcą, żeby posłużył komuś innemu.
Także zapraszamy Was do środka, poopowiadamy troszkę wszystkie za i przeciw kampera swojego i tego z wypożyczalni, więc zostańcie z nami. No i jesteśmy, przetransportowaliśmy się do loży VIP. W naszym kamperze, tym, który ma 25 lat, mamy silnik 2.8, tutaj mamy silnik 2.0. Co do jazdy, ty masz większe porównanie.
2.0. No, my mamy 122 konie, tutaj jest 130 koni. Jazda jest niemal identyczna. Tak samo się zbierają, tak samo wyprzedzają, tak samo jadą na autostradzie, tak samo jadą pod górkę, z górki. Także tutaj nie widzę żadnej różnicy. Spalanie niemal identyczne.
Podobne wyszło.
Niemal identyczne.
Troszkę ponad dychę, nie? Około 10.
No, na tym wyjeździe nam wyszło 10,2. Teraz co byliśmy? Zrobiliśmy 400 km.
No jedynie komfort. Tutaj się jedzie jak autem osobowym. Siadasz w kabinie, zresztą ty jechałaś i sama wiesz.
No na pewno jest dużo ciszej i zmęczenie podczas jazdy nowym kamperem jest dużo mniejsze. No my się obawiamy naszego wyjazdu wakacyjnego, gdzie pojedziemy naszym starym kamperem, czy po prostu zmęczenie nie będzie nam dawało kość.
No. Mamy jazdę w jedną stronę 5 dni po 8 godzin dziennie. Tutaj komfort jazdy, fotele, w ogóle wyciszenie, wygłuszenie, no wszystko jest jak w samochodzie osobowym. Bez problemu kobieta sobie da radę z prowadzeniem. Mamy kamerę cofania, tu jest w lusterku, ona cały czas działa jak lusterko wsteczne. W momencie jak wbijamy wsteczny, ona się tak jakby rozjaśnia. Bardzo fajna rzecz przy cofaniu. Biegi lekutko chodzą, no kobieta sobie poradzi. Co do samego kampera, to przede wszystkim rewelacyjny do jazdy w zimie. Ma duży, fajny, ogrzewany garaż, w którym można sobie zmieścić kupę nart, kupę strojów narciarskich, butów. Wszystko to tam jest ogrzewane i tam jest naprawdę jak w saunie, także wszystko to tam szybciutko wyschnie. Ogrzewanie mega robi robotę gazowe, plus dodatkowo jest webasto, gdyby coś tam, także on jest bardzo fajnie przygotowany pod wyjazdy na narty w zimie. Ma komplet łańcuchów, w garażu ma wszystkie tam te potrzebne akcesoria, także na narty rewelacja. A jak?
Dużym plusem jest zabezpieczenie tutaj na drzwiach, takie antywłamaniowe. Jak ktoś ma schizę na punkcie, że zostanie napadnięty na dzikusie,
Boi się stać na dziko w jakichś ciemnych lasach, woli gdzieś tam ten.
to ma tutaj takie zabezpieczenie.
No to tym może stać w lesie, pospina się, jest ok.
Obracane fotele, rewelacja, ponieważ zyskujecie tutaj bardzo dużo miejsca. No u nas jest to odgrodzone jakby, więc automatycznie części mieszkalnej jest dużo mniej.
Naszym dzieciom się tu strasznie podobało, ponieważ jadąc tutaj, normalnie z nimi możemy rozmawiać.
Nie dość, że jest ciszej, to jeszcze są bliżej, nie?
Są bliżej, jadą tak jakby na tylnych fotelach.
Bo
Tutaj jest fotel do jazdy tyłem z pasem biodrowym. Tutaj jest zwykły fotel do normalnej jazdy z dwoma pasami trzypunktowymi. Także jazda,
w starszych kamperach czasami zdarza się, u nas też tak jest, że do jazdy tyłem nie ma pasów. Tutaj są, o czym był ostatnio filmik z przeglądu.
no o czym był ostatnio film. Tutaj możemy sobie jechać w bardzo ciepłe kraje. Klimatyzacja kabinowa oraz klimatyzacja w części mieszkalnej.
Kolejnym atutem tego konkretnie kampera, i to nie ze względu na jego rocznik, tylko po prostu taki układ on ma, jest to, że mamy tutaj osobną łazienkę, to znaczy osobno toaleta i osobno prysznic. Wiele osób poszukuje takich rozwiązań, bo wtedy można się naprawdę spokojnie tutaj wykąpać. U nas jest łazienka wspólna.
Podczas użytkowania to łazienka wydaje się nam tutaj ciaśniutka.
Ta ubikacja jest wysoko, jest taka roletka, zaraz zobaczycie. No to możemy wymienić jako nieliczny minus tego kampera.
Z minusów nowych kamperów to jeszcze bym wymieniła to, że one są dość niskie. Przy wjazdach gdzieś na dzikusa
Znaczy niskie podwoziowo. No trzeba jednak uważać tym podwoziem, bo tutaj jest zlewnia szarej wody nisko i ogólnie on jest nisko, nisko zawieszony, aczkolwiek jeżeli chodzi o wysokość, to do sufitu jest więcej miejsca niż w naszym. Pod naszą rynnę on jest generalnie niższy niż nasz, ale tutaj jest więcej miejsca nad głową niż w naszym.
no jest tak skonstruowany inaczej. Dlatego, że jest po prostu niżej osadzony. I przez to na dzikusa gorzej się może sprawdzić.
No tak, tak.
Jest to po prostu obniżone wszystko i przestrzeń jest tyle samo albo nawet więcej niż u nas, a jest jakby niższy.
Jest panel solarny, jest tutaj akumulator z solarami. No my byliśmy 3 dni na tym wyjeździe weekendowym, cały czas była brzydka pogoda, taka szarówa.
I prądu.
Do prądu się nigdzie nie wpinaliśmy, staliśmy totalnie na dziko, ładowaliśmy aparaty, drona, kamery, telefony, świeciliśmy wieczorem, a wiadomo, ciemno się robi bardzo wcześnie. Nie doszliśmy nawet do połowy wskaźnika naładowania akumulatora. Bardzo fajnie, fajnie to tutaj działa. Bardzo duża lodówka, górna część, dolna część, plus zamrażalnik. No, lodówka dużo lepsza niż na przykład u nas.
Z takich plusów jeszcze, jeżeli ktoś by jechał pierwszy raz tym kamperem, to jak dla mnie jest to, że tutaj wiele urządzeń i wszystko działa automatycznie. U nas jest tak, że ty wchodzisz i przełączasz guziczki, tu lodówka na gaz, tu to, tu trzeba przełączyć, tu trzeba przytrzymać, coś tam.
No,
Tu po prostu się to wszystko...
to jest wszystko intuicyjne, on sobie zaczyna żyć sam. W momencie jak wejdziemy do niego, załączymy ten sterownik, załączymy prąd, załączymy pompkę do wody, lodówkę, wszystko się włącza no, automatycznie, że tak powiem. On się budzi do życia sam.
Jeżeli ruszasz kamperem, to on doładowuje akumulatory. Jeżeli chcesz włączyć do zwykłego gniazdka wpiąć ładowarkę, no to przetwornica się automatycznie uruchamia.
No,
Nie ma, u nas to trzeba wszystko...
gaz jedynie zatankować, jest wejście gniazdo gazu, tankowania, bo są dwa gazbanki jak LPG, tak u nas. Tylko że tutaj jest w boku ten wlew, tankujesz gaz, nie trzeba nic przekręcać, nic odkręcać, tu się dzieje wszystko samo. Są te systemy wszystkie, które to robią. Wystarczy dobić gazu i on sobie działa. Jak się wepniemy w prąd, lodówka się sama przełącza na 230 V. Jeżeli mamy gaz, ona idzie na gazie. Jeżeli nam gazu braknie, włącza się na 12 V. Wszystko działa tak samo, więc osoby, które boją się że mogłyby sobie nie poradzić, że coś nie będą wiedzieć. Naprawdę jedyną opcją, którą tutaj trzeba robić, to opróżniać kasetę. Tak samo szara woda, jeżeli nam się zbiornik zapełni, mruga nam kontrolka, wiadomo, trzeba jechać na zlewnię szarej wody i zlać tą szarą wodę. I to jest praktycznie cała obsługa.
Z minusów to na pewno jest kwestia tego, że po pierwsze przyciągacie bardziej uwagę, bo jedziecie luksusowym, drogim sprzętem i może złodziej bardziej się wami zainteresować. No nie wiem, jakbyśmy gdzieś stali w Rzymie na jakimś parkingu, chcieli sobie iść coś zwiedzać, no tak przykład dałam, czy w Wenecji, czy gdziekolwiek, idziesz sobie coś pozwiedzać i nie wiem, zostawiasz w kamperze jakieś rzeczy, no to jednak może bardziej to przyciągnąć uwagę złodzieja.
No. O, to nie, nie. Tak. Tankujemy naszego, to po prostu tankujemy, odjeżdżamy. Tankowaliśmy tego, no to każdy, kto idzie na stacji, to się ogląda, patrzy i ten.
No przykuwa uwagę.
Staliśmy nad tym jeziorkiem turawskim, to dwa razy mieliśmy pozasłaniane roletki, ale przez okno dwa razy widzieliśmy, szedł sobie chłopak, stanął, tak pooglądał, z jednej strony zrobił zdjęcie, z drugiej strony zrobił zdjęcie, no nas nie poznał, bo może naszym kamperem by nas poznał, ale tu co, no jedynie, nie wiem, chyba sprzęt się podobał, robił sobie zdjęcia i później taki pan też.
No takiego kampera, no to już trzeba sobie autokasko wykupić, więc to są też dodatkowe koszty. Jeżeli by ktoś sobie chciał kupić takiego kampera droższego. No ale jeżeli kogoś stać, to proszę bardzo.
No ale z wypożyczalni to wszystko macie w cenie.
No i jak bierzecie z wypożyczalni, to nic was nie interesuje, tak? Naprawy.
Odbieracie tak my odbieraliśmy, to znaczy nam go Boguś przywiózł pod dom. Czysty, pachnący, wypucowany, lśniący kamperek, zatankowany na full gas, zatankowana paliwo, woda zalana do pełna, no gotowy do jazdy.
Ja osobiście uważam, że jeżeli ktoś nie do końca czuje taką smykałkę do grzebania sobie z kamperem, to może lepiej sobie wypożyczyć, bo koszt zakupu używanego kampera takiego w takim wieku jak nasz, no to jest, nie wiem, 60, 80, czasami stówę, no teraz te ceny tak poszły do góry, więc inwestujecie sporo pieniędzy. Jakby te pieniądze przeliczyć na kwotę, jaką byście mogli zapłacić za wypożyczenie, jakbyście te pieniądze mieli użyć na wypożyczenie kampera, jedziecie ze spokojną głową i dzisiaj chcecie jechać sobie kamperkiem, jutro sobie polecicie samolotem, kiedy indziej jeszcze z jakiejś innej formy podróży skorzystacie, więc ma to na pewno
Tak. Tak. No i ładne, ładne parę lat moglibyście sobie w tej opcji działać, idąc w stronę właśnie wypożyczania. Minusem wypożyczania to jest terminy. Bo wiadomo,
nie jedynym, no.
gdzieś się tam bukuje ten termin wypożyczalni, Ten termin jest, ten termin na nas czeka, ale nie ma takiej opcji, to znaczy opcja może jest, ale jest duże prawdopodobieństwo, że będzie tak, że w czwartek sobie uznacie, o może byśmy się tak przejechali na weekend, w piątek dzwonicie, czy w czwartek do wypożyczalni, a pan wypożyczalni wam mówi, że najbliższy termin za 3 miesiące.
I tutaj w tym momencie jest bardzo duży plus tej wypożyczalni, która dopiero powstała, bo że terminy wszystkie są wolne.
Bo macie info z pierwszej ręki. Wszystkie terminy wolne, także możecie dzwonić do Bogusia i rezerwować. Kto pierwszy, ten lepszy.
Także w opisie do filmu dodamy Wam wszystkie namiary, jeżeli macie ochotę przejechać się tym kamperem, którym śmigał nie do zajechania.
My go testowaliśmy 3 dni w boju i dobrze może, że tylko 3 dni, bo zaczynały pojawiać się motyle w brzuchu, zaczęliśmy myśleć, ale niestety nie ma takiej opcji na razie.
Bo by nam się myśleć, że może jednak
No generalnie macie jedyną i niepowtarzalną okazję widzieć nas nie do zajechania w kamperze takim, że tak powiem, ekskluzyw, jakby luksusowym, bo najbliższa taka okazja będzie za jakieś 10 lat.
exclusive.
Bo chyba tyle planujemy naszym dziadziusiem jeździć, łosiem, bo no on się nam podoba.
No ty lubisz po prostu posiadać daną rzecz.
No, tak.
I masz sobie kampera, o niego sobie dbasz, ładujesz w niego kasę, robisz sobie. Jest do twojej dyspozycji w każdym momencie.
No to zależy kto co lubi i kto jak do tego podchodzi.
No właśnie, jak do tego. Plusem swojego kampera na pewno jest to, że wyjeżdżacie kiedy chcecie, macie już większość rzeczy tam wpakowane, możecie sobie tam już, nie wiem, pościel tam na was czeka, nawet niektórzy już ubrania trzymają, że tak naprawdę wsiadają, zapakują lodówkę i jadą.
I możecie sobie już nawet 2 dni przed wyjazdem w nim spać pod domem. <laughs> Już czuć ten klimat.
Polecamy wszystkim, nawet komuś, kto ma swojego kampera, żeby spróbować wypożyczyć kampera sobie.
No, tak dla swojego doświadczenia. Jak to jest właśnie takim, bo my jeżdżąc, no często, no generalnie masa jest teraz tych nowych kamperów i tak dalej. No i człowiek tak patrzy z taką zazdrością, a ciekawe jakby to było, a ciekawe jak tam w środku, a ciekawe jak się tym jedzie, a ciekawe jak się tym ustawia. Tutaj też do ustawiania mamy pneumatykę na tyle, można sobie poziomować bez żadnych klinów. No i osoby, które myślą o kamperze, może chcą starego, ale nie wiedzą, czy im się to generalnie spodoba, no to pożyczacie sobie na weekend takie autko, pakujecie rodzinę, pakujecie rzeczy i jedziecie zobaczyć. I naprawdę po tych 3 dniach wiecie dużo więcej. Nikt wam tego nie powie, nikt wam tego nie doradzi, jeśli nie przekonacie się na własnej skórze, bo może być 100 osób, które będą radziły, a wy jesteście inną, macie swoje racje, swoje przekonania i może wam to nie pasować.
Jesteśmy po pierwszym weekendowym wyjeździe tym kamperem, więc w przyszłym tygodniu wrzucimy filmik z wyjazdu. Tam też będzie parę ciekawostek dotyczących tego kampera.
Kamper w boju.
Dokładnie. A tak od nas jeszcze możemy dodać, że jeżeli będziecie wypożyczać tego kampera i jesteście naszymi widzami, to chętnie podjedziemy, bo to jest dosłownie 2 km od nas. Czy sami, czy przyjdziemy na nogach, czy zabierzemy łosia wam pokazać.
Tak.
Także możemy podjechać i przybić pionę.
Na żywo. Dajcie tylko znać Bogusiowi, jeżeli będziecie się z nim kontaktować, kiedy będziecie po kampera, wtedy on nam da znać i my już się tam jakoś zjawimy. Chyba że jacyś stali widzowie sobie go wypożyczą i się gdzieś przejedziemy razem na weekend.
Można.
Można. Tak, ten zamek, co byliśmy. Można. No, a za tydzień zapraszamy na filmik. Zobaczycie, jak on sobie burczy, jak on skręca, jak się tu wszystko pracuje, jak my sobie tu żyjemy.
Jak się zachowuje w deszczu, bo też był taki moment, że tak.
O, była ulewa, jaliśmy wycieraczki, tak, to był taki ala śnieg z deszczem, deszcz ze śniegiem.
Podsumowując, polecamy tą formę wypoczynku. Czy jeździcie swoim kamperem, czy cudzym, czy pożyczonym z wypożyczalni, czy pożyczonym od znajomych, to jest to super.
Tak, jeździcie.
Także zostawiamy to waszej decyzji i to jest wasz wybór, czy kupujecie swojego kampera, pompujecie w niego kasę, czy po prostu bierzecie sobie z wypożyczalni.
Bo życie jest krótkie.
Nic was nie interesuje, płacicie, oddajecie, jedziecie raz do roku, nie co weekend, więc możecie skorzystać sobie z wypożyczalni. Także to już pozostawiamy wam tą decyzję. Renata z Bogdanem chcieli pierwsze kupić takiego starszego kampera jak nasz, ale jak pooglądali naszego łosia, to powiedzieli: o nie, nie, takiego dziada to nie.
Oj, załamali ręce, usiedli tam przy stoliku, zaczęli płakać. Mówimy, o co chodzi? Tragedia. Nie, oczywiście to jest żart, bo mnie na przykład by denerwowało, że ktoś w moim, nie wiem, może to tak dziwnie zabrzmi, ale
Że ktoś w twoim kamperze uprawia seks?
no nie. To wiesz, to jakbym wiedział, to bym kamerki pomontował online. Także nawet dziewczyny, zbierajcie się w kilka i organizujcie sobie wyjazdy.
Tak? Mam sobie zorganizować z koleżankami wyjazd?
Jakiś może... Mówię dziewczynom, nie kobietom. Też widzieliśmy, że pstryknął sobie zdjęcie kampera. Także on przyciąga uwagę i sprawia takie No.
Nasz też trochę przyciąga, bo jest stary. I wszyscy, patrzcie, jakie dziady takim starym łupem jadą.
Ale niestety nie ma takiej opcji na razie.
I dzisiaj go posprzątaliśmy. Co? Nie płacz. Nie płacz, jakoś ci to wynagrodzę.
No nie wątpię.
Zaschło mi w gardle.
Nie, no nie wiem co jeszcze. Ja to te nasze myśli pogrupuję jakoś z plusów, plusy, minusy i tak dalej.
No. Kot.
Ja to pogrupuję, żeby to jakoś, wiesz, się kupy dupy trzymało, bo my to tak trochę chaotycznie mówiliśmy.
Tam w pewnym momencie szła taka pani w białej kurtce. To teściowa.
Poczułaś się, że my nagrywamy?
Patrzyła się, babcia szła. Lera, karta mruga.
Już?
Na czerwono. No to my tego nago dali.
Ale przecież ja wczoraj zrzucałam wszystko.
No to widzisz, no. Jak tutaj sobie dzieci śpią, jak my sobie tu siedzimy i w ogóle. To sobie zobaczycie.
Ja bym to już włączyła.
No, pewnie.
Już mamy wszystko powiedziane.
Tak.
I może to komuś pomogło.
Może. Komuś.
Dobra.
O, i można się całować nawet w tym kamperze. I różne inne rzeczy.
Każdy można. Każdy można. Dla chcącego nic trudnego.
Tak. Dobra, ja jeszcze mam jedną rzecz do powiedzenia. Zapomniałem. Cholera.
Bo myślisz o całowaniu, a nie mówieniu.
Czekaj. No właśnie. Coś takiego mądrego to było.
Mądrego?
Bardzo fajnie było. Ale chyba to nie o to chodziło.
Nie to chciałaś powiedzieć?
Ale chyba to. Coś właśnie o tym, jak się to zrodziło. Ten pomysł.
No nie wiem, czy ja to w ogóle dam.
Ta ta da da ta da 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 ta da da.
Ciu?
No.
Dostaniemy po łbie za to.